Kamikadze, tak mówili kamikadze.
Dzień dobry wszystkim. Poniedziałek. No jak widać, sytuacja się zmieniła, jeśli chodzi o napływ tu ludności. Normalnie z takiej drogi wyjeżdża się w sekundę, a teraz normalne korki. <laughs> Miasteczko powoli zamienia się w bazar w Bejrucie. Wtedy trzeba troszkę sobie radzić. Tak czy inaczej już widać pierwsze takie początki ruchów, jak były w PRL-u w Polsce, czyli z jednej strony obywatel <laughs> chce tutaj prawa przestrzegać, świętszy od przysłowiowego papieża, <laughs> a z drugiej strony kombinuje. W jednym tutaj miejscowym sklepie wprowadzono taką w ogóle zasadę, widzę, że postawiono panią tylko po to, żeby nagabywała ludzi, żeby rączki myli hand sanitizerem, co stoi tam ustawiony. Baba zamaskowana, wlazłem do sklepu, a ona do mnie coś zaczyna gadać przez tą maskę. Mówię, że nie rozumiem, o co ci chodzi, nie? A byłem w tym sklepie, no mieszkam tu wiele lat, no byłem w tym sklepie, no z tysiące razy. Znam obie właścicielki, matkę z córką, które zresztą były w sklepie. Ta kobieta w masce, pierwszy raz na oczy widzę, do mnie mówi, żebym rączki umył, nie?
Umyj rączki!
Myślałem, że się przesłyszałem, wzruszyłem ramionami i poszedłem, a ona jeszcze ostrzej, że myjemy rączki, nie?
Najpierw myjemy rączki.
I w tym momencie obie właścicielki zobaczyły, że ona do mnie coś gada, że mnie znają doskonale i jestem dobrym klientem. To wybiegły do tej pani zza kasy, wrzeszcząc: nie, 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 on nie, on ma czyste rączki. <laughs> On jest loko tu, ze stacji. To już jest jak <laughs> logika covidianina, no, jak jest loko ze stacji, a świr jest podobno straszny, wszyscy muszą myć rączki, a ja mam kontakt z kilkoma tysiącami osób dziennie na jedynej stacji w promieniu 50 kilometrów. Ale logika, no. Ogólnie ludzie się tu bardzo przejmują tym świrem. W większości przypadków w takim sklepie jak ten są ludzie tylko do mycia rączek, tych od wózków do wożenia są ludzie, którzy myją półki. Wali w ogóle w takim sklepie jak na basenie chlorem, nie wytrzymałbym tam cały dzień. Po każdym kliencie jest myty ten taśmociąg przy kasie, po każdym jednym w ogóle stoi osoba, która mówi, żebyś nie kładł jeszcze towaru na taśmociąg, dopóki go nie wytrze chemią, i tak jest od 1,5 roku. No i oni w to wierzą, że przy takiej nawałnicy ludzi, dlatego tu jest zero przypadków świra, bo oni tego wszystkiego pilnują, nie? Chociaż Wszystkie statystyki pokazują, że zdecydowana większość przechodzi tę epidemię bezobjawowo. Ogólnie oglądałem taką relację, taki kanał tam też, to jest kanał zresztą Stanowskiego, Weszło.pl, i gość podróżuje tam z tego Weszło po tych mistrzostwach Europy, po miastach, w których gra Polska. No na razie to podróżuje na trasie Petersburg, Sewilla. Tam opisywał perturbacje różne, wjazd do Rosji koszmarny, ale za to jak w ogóle problemy z tłumaczeniami dokumentów, z papierami, ze wszystkim, z testami, ale jak już się wiedzie, to z kolei na miejscu świra nie ma i nie widać wcale. Ludzie popylają bez masek, pokazywał filmiki. Oczywiście chodzi w tym Petersburgu na przykład policja, jakiś patrol, obaj milicjanci chyba są w Rosji, obaj milicjanci w maskach, a za to ludzie w ogóle tam melanż, akurat to było przed meczem Polska-Słowacja, to melanż na rynku Polaków ze Słowakami, też tam mówi, że się popili, zaczęli jakieś antyputinowskie piosenki śpiewać przed knajpą, to wpadł ten OMON cały i ich spacyfikował w tym Petersburgu błyskawicznie. W ogóle na miejscu też jest polska policja w takim Petersburgu, żeby pilnować polskich kibiców, wpuszczono tam i podobno polska policja uratowała ich przed aresztowaniem. Nakazano im wracać do lokalu i nie wychodzić. Z kolei pojechał do Hiszpanii na mecz Polska-Hiszpania właśnie, no i tam zupełnie inne realia. Wjazd w miarę okej, ale no w takiej Sewilli życia nie ma. O 24, no to jest w Hiszpanii szokiem, jest wszystko zamykane, ulice pustoszeją, ogólnie ludzie się boją bardzo, bardzo wszyscy respektują te kagańce, chodzą w tym w ogóle po ulicach, wszędzie, wszędzie i wszystko tylko w kagańcu. Ale za to teraz właśnie dwie odwrotne wiadomości. Teraz wszystkie media bombardują, że jako że Rosjanie nie przestrzegają rygoru sanitarnego, to następna czwarta fala będzie, dzisiaj czytałem z 5 artykułów Delty, która jest według doktora takiego mainstreamowego Sutkowskiego de facto sraczką. Kiedyś nazywano to błędnie grypą żołądkową, teraz jest to Delta i ta Delta się w Rosji pęcznieje, już mają 17 tysięcy przypadków dziennie, a mieli niedawno 8. Najwięcej oczywiście w Petersburgu i Moskwie, no to jest też mi żadna nowość, to są dwa największe miasta w Rosji, no to <laughs> tam się wszyscy testują i tam jest epidemia zawsze, na całym świecie w miastach jest epidemia większa niż na wiochach. Za to Hiszpanie wprowadzili do miesiąc temu te paszporty świrowe, a właśnie dla Polaków na początek, nie wiem czy tylko dla Polaków, ale dla Polaków na pewno wycofują się z tego. W ogóle teraz z kolei widać właśnie pieniądze są elementem napędzającym tego świra, ale też jak to w życiu, kij ma często dwa końce. No i w tym przypadku mamy taką sytuację, że brak hajsu też jest.
I boli. Czyli ruch wakacyjny przysiadł, a na Angolii na razie nie ma co liczyć, bo tam są w ogóle popieprzone przepisy wyjazdowe i wjazdowe. Angole się niechętnie będą ruszali. Niemcy przestraszeni. No i jedziemy teraz z tematem tutaj tych krajów rozwijających się w UE, takich jak Polska, to dość liczny kraj, więc zrobiono, że Polak teraz wjeżdżający do Hiszpanii nie musi mieć ani tego paszportu świrowego, ani nie musi robić testów, ani nie musi iść na kwarantannę. Ma wypełnić w internecie taki formularz wjazdowy, na przykład do Kanady taki formularz wjazdowy nazywa się ETA i go należy wypełniać od co najmniej 5 lat, znaczy jego się wypełnia raz i on jest tam na 3 lata ważny. Przed pierwszym wjazdem do Kanady, tam są takie zapytania, żeś karany, znaczy w sumie to ja tego nigdy nie wypełniałem, ktoś to zawsze za mnie robi, bo ja nie lubię, więc dokładnie nie wiem, jakie tam są pytania, ale wiem, że trzeba formularz wypełniać. Więc teraz jest to formularz do Hiszpanii wjazdowy, też trzeba wypełnić. Jest to formularz oświadczeniowy, nie zaświadczeniowy, czyli nie trzeba mieć zaświadczenia z urzędu żadnego, tylko trzeba oświadczyć, że się nie ma świra, de facto wygenerować se kod QR i tyle. No nawet nie mogę zatankować, ponieważ tu jest jazda. Zatankować później jakoś. Jak widać, wakacje u mnie się rozpoczęły natychmiast. Ludzie się fastrygują, bo chcą, twierdzą, żyć głównie normalnie. 70% się zafastrygowało. Wszyscy są tutaj. <laughs> Można powiedzieć, no jeszcze nie wszyscy, tak jak mówię, dziać to się dopiero tu zacznie wkrótce. Czytałem wywiad z tym właśnie Sutkowskim, a raczej oglądałem, no i on mówił, że to czwarta fala nie musi być w Polsce, tylko trzeba pilnować kody QR i tak dalej. Tam był jeszcze jakiś drugi taki ten, że on był na lotnisku, że tam jest nic nie sprawdzane, że se każdy wjeżdża jak kiedyś, nie ma żadnych tych kwarantan, nic i na pewno przez to będzie czwarta fala na jesieni, że teraz w czerwcu ludzie wjeżdżają do Polski. No to jest logika naprawdę... <laughs> No nie wiem, że ludzie to kupują. No jaki może mieć wpływ w to, że 20, choćby cały samolot nawalony tym świrem przyjechał teraz, to jaki to może mieć wpływ na jesienną czwartą falę, skoro kwarantanna trwa na ogół 10 dni. Tak samo całe te mistrzostwa TikToka, wczoraj znowu w Ameryce w ogóle imprezy, cały weekend walka w Houston, walka Charlo z takim paralitykiem z Meksyku, znaczy paralitykiem, bo tak się ruszał dziwnie, ale bardzo dobrze walczył. No komplet 22 tysiące ludzi w hali na codziennie na meczach NBA, 98-96% zapełnienia hal. Ruszyła MLS, czyli Liga Soccera, też wypełnione stadiony. Nie ma w ogóle problemu tutaj żadnego. Proszę zobaczyć wczoraj Filadelfię.
Spridowanie tylko ciągłe.
Nienormalni ludzie oto się zgromadzą i się nigdy nie skończy. Drzeć się tak. W domu siedzieć, a nie.
A na Euro, jak jest stadion na 80 tysięcy, to wpuszczają 12. Na meczu Polska-Hiszpania w Sewilli, czyli w Hiszpanii, czyli no normalnie mecz powinien olbrzymim zainteresowaniem się cieszyć, było 12 200 osób, ponieważ są ograniczenia na świeżym powietrzu. Jeszcze w maseczkach byli i tak dalej, więc ogólnie Europa jest mocniej dużo spacyfikowana, nawet od tej Kanady tutaj po prostu jest dziwnie, ponieważ Kanadyjczycy to są trochę, tak jak mówię, inna nacja, inni ludzie, nie? Tu można powiedzieć Kanadyjczycy, ja to w ogóle zawsze, od kiedy tu przyjechałem, to ja zawsze mówiłem, że oni są tacy, jakby to powiedzieć, niegramotni, są mało spostrzegawczy, mało widzą w ogóle, co się dzieje wokół, czy wszystko trzeba im, tak jak nawet wchodzą do tego sklepu, w ogóle są nic niezorientowani, stoją bez przerwy przed czymś, czegoś nie widzą. No tacy wszystko im trzeba wskazać, pokazać, jak działa, co to jest i tak dalej, bo i sami to nie bardzo. Więc no łatwo ich jest było w to wprowadzić, zaangażować, oni się w to naprawdę zaangażowali z sercem. Przejechać, sprawy załatwiać, ale się ciężko zatankować będzie. Więc tutaj to jest trochę inna specyfika, inna nacja, oni wszystko, co trzeba robić zgodnie z prawem, jak rząd coś mówi, to tak jest, nie ma co się tutaj doszukiwać drugiego dna, po co rząd miałby nas oszukiwać. Ogólnie to ja ich do końca, być może to są też spryciarze, na przykład teraz jest w ogóle, już piszą o tym media i gazety, że jest masowy oczywiście zachorowalność masowa na choroby psychiczne, ponieważ rząd prowadził covidowe samotne, że jak spędziłeś ten czas samotnie, doznałeś uszczerbku takiego psychicznego w wyniku lockdownów i tak dalej, to 18 tysięcy dolarów odszkodowania i to bardzo łatwo dostać jest. Moja znajoma, jej przelali w piątek, przecież nic jej nie jest oczywiście. No robią se też ludzie właśnie jaja z tego, piszą o tym media, że szpitale psychiatryczne są obłożone, ludzie wyczuli pismo nosem. No jak to w socjalizmie, o komunizmie, jak w PRL-u było kombinacje, lawiracje, panie, ja tu mięso mam i paszą won, to teraz jest choroba psychiczna covidowa, efekt uboczny po COVID, po świrze właśnie i się ludzie zgłaszają na leczenie psychiatryczne z kolei. Dużo ludzi też mówi, że to jest w ogóle te poluźnienia wakacyjne, że to jest pieredyszka wakacyjna i że potem wróci zamordyzm. I ja się i zgadzam, i nie zgadzam zarazem. Obstawiam, że w Ameryce w większości tych stanów republikańskich zamordyzm nie wróci. Mam nadzieję, że tutaj w Kanadzie też nie wróci. Zobaczymy, jak oni się zachowają, jak już wyfastrygują tyle, co chcieli ludzi. O, w wielu krajach wróci na pewno. Z tego, co czytałem, w Rosji Putin się zastanawia nad wprowadzeniem obowiązku fastrygowania dla wszystkich obywateli rosyjskich. Chińczycy podają już, że są standardowo liderami tego cyrku. Już wyfastrygowali miliard ludzi. No, to jest właśnie kierowca, turysta. Nie wiadomo, o co mu chodzi. Stanie na środku ulicy i to jest standard. Albo jazda tutaj, ta droga, którą jadę, jest jednokierunkowa. Będą potem standardowe przypadki, że będzie cała kawalkada postaci rodem z Pakistanu walić pod prąd. O właśnie, coś takiego mamy. Już jedzie prosto na mnie. <laughs> O, ten idzie w telefonie. <laughs> Środkiem ulicy. Ej. Więc ogólnie, no moim zdaniem wprowadzą to, na co im pozwolimy. Póki drukują pieniądze i póki trzymają socjalizmem ludzi za mordę, póki ludzie mogą konsumować, teraz się na przykład w Kanadzie cieszą, bo chyba już właśnie będą otwierać albo otworzyli nawet, że można buty kupić w niektórych miejscach, w niektórych nie można. Można nawet kupić podobno koszulkę sobie, t-shirt. To sensacja, od lutego nie było to możliwe w ogóle w żadnym sklepie. Znaczy tutaj na prowincjach oczywiście to nie ma standardowo z tym problemu. Ogólnie ludzie dużo mnie pisze, że ja jestem taki za bardzo wyluzowany z tą epidemią, że to nie dostrzegam lockdownów, bo się zamknąłem na wichurze. No poniekąd prawda, ja się sam zlockdownowałem 7 lat temu, ja mieszkałem w centrum Warszawy. Znudziło mi się takie życie, korki, głupoty, dlatego przeniosłem się na taką wichurę, mówiąc szczerze, zlockdownowałem się sam w 2014 roku i bardzo mi akurat z tym dobrze jest, że tu mieszkam i wcale mnie do miasta z powrotem nie ciągnie. I nie wiem, czy bym się zdecydował z powrotem mieszkać w takiej potężnej metropolii jak Warszawa, gdzie mieszkałem przy ulicy Puławskiej. Wyjeżdżałem z bloku i stałem 40 minut w korku od razu pod domem, nie? Albo też mieszkałem na Grójeckiej, albo też w Trzech Wieżach na Ostrobramskiej na przykład. Wszędzie centrum praktycznie stolicy. Więc oczywiście lockdowny na takiej wichurze są mniej uciążliwe, jak na przykład wszędzie w mieście są sklepy z ciuchami zamknięte, tak u mnie na wsi jest otwarty, nie, wielu rzeczy nie można było kupić, garnka, widelca, wszystko tutaj na wsi w każdym sklepie kupisz, nikt tego nie zasłaniał, nikt tam się nie cudował, sam sprzedawałem, że tak powiem, nielegalne produkty, znaczy nielegalne według chorej władzy, no bo one są w pełni legalne, powtarzam, nielegalne było na przykład sprzedanie barbecue turystycznego, a takowe sprzedawałem, a no tak jak mówię, no chory jakiś pomysł, świr jest niebezpieczny, jak się osadzi na barbecue. I na sam koniec jeszcze ktoś tam napisał pod filmem komentarz, że tam super, że jadę po Patlewiczach, a minus mam zajechanie Po Wezyrionie i żem okazał tutaj swoje japę i ocenimy, kto jest większym knurem, Wezyrion, zwany przeze mnie Knurionem, czy ja. Ja oczywiście Wezyriona nie oceniam za wygląd, jakbym oceniał za wygląd, to byłbym idiotą, no bo przecież, że tak powiem, się utożsamiałem ze środowiskiem IPP przez 3 lata prawie, więc wiedziałem, jak on wygląda od początku i wiele się nie zmienił. Wygląd mnie najmniej w przypadku tego człowieka interesuje, w ogóle nie ma dla mnie znaczenia. Znaczenie ma to, że knurem jest dlatego, że sam wszystkich wyzywał od świń, a kto, jak to się mówi, mieczem wojuje, ten od miecza ginie, kto sieje burzę, ten zbiera wiatr. To on porozstawiał świnie w studiu, chromkał nimi, podrzucał, ubierał ludzi w twarze, tam naklejał ludzi, wszystkich nazywał świniami, korytem i tak dalej, chociaż sam jest nierobem, manipulantem, kłamcą pospolitym i komunistą, nie w ogóle szanującym tak zwanej wolności słowa, nie mającym nic wspólnego z żadną wolnością i krytykuję go dlatego, a nie dlatego, czy jest ktoś knurem z wyglądu, czy nie. Nie interesuje mnie szczególnie wygląd chłopów, nie moja bajka, że tak powiem. Córki wyglądają dość normalnie, więc to wszystko, ale to z pewnością nie chodzi o wygląd, a ja, tak jak mówię, ja nie będę tutaj japą świecił. Po pierwsze, tak jak mówiłem, oglądać nie ma co, a po drugie, no nie ma wolności, nie mam zaufania do tego całego Big Techu, żeby się tu afiszować z twarzą. Jak ktoś chce, to mu zdjęcie wyślę prywatnie. Nie mam tajemnic, istnieje. Niektórzy mnie znają, niektórzy mnie widzieli milion razy. Nie ma problemu, ale tutaj mimo wszystko metoda Jakimowicza z Młodych Wilków w moim przypadku w razie problemów będzie grana. Nie moja ręka, nie moje spodnie, jakby co. Znaczy oczywiście zależy w jakiej sprawie, no w sprawie antykowidowej z pewnością nie, ale nie wszystko pamiętam, co to opowiadałem nawet. Niektóre rzeczy nie muszą być ze mną, a raczej z moją japą kojarzone. <laughs> Widzimy solidną kawalkadę samochodów walących z miasta na tą moją wioseczkę przy poniedziałku. No wakacje na szczęście zaczęły się wcześniej, no i klientela płynie tutaj z całej Kanady, a raczej jedzie. Ktoś tam i płynie na pewno. Tylko się cieszyć mi pozostaje. O, a tu się można wastrygować, jak ktoś chce. Jest punkt zapisów. Nie przyjechałem oczywiście w tym celu. A jeszcze na koniec ciekawostka, to na koniec taki numer jest jeszcze, że Orban zakazał na Węgrzech tego LGBT i Q, propagowania i tak dalej w szkołach, wszędzie, obchodzenia chyba tego miesiąca całego dumy. I kibice na Węgrzech wnieśli flagę anty-LGBT. Teraz grają z Niemcami, z Niemcami grają w Monachium. Niemieccy piłkarze, niektórzy, jak na przykład Neuer i chyba Hummels, Neuer na pewno, grają w opaskach LGBT.
na rękach. Miasto ma być całe przystrojone flagami LGBT. Stadion, na którym grają, ma być podświetlony. A węgierska Carpathian Brigade ma się przejść po mieście i zobaczyć, bo to są ci ta najgroźniejsza węgierska ekipa. No ale tutaj na zdjęciach, proszę bardzo, no takich, widzimy, że oni mają wszyscy opaski na rękach na meczu Węgry-Francja, a Orban i minister sportu powiedział, że nikt niewyfastrygowany na stadion nie wejdzie. Mieliśmy 67 tysięcy zafastrygowanych ludzi, więc ta cała ekipa jest. Z jednej strony tu widzimy anty-LGBT-owska i tak dalej, ale z drugiej strony wszyscy są wyfastrygowani na perłowo. I też ciekawi mnie, bo w Chinach tak, to są prawdziwe takie komuchy, nie neokomuchy jak w Europie, i prawdziwe komuchy nie tolerują właśnie tego LGBT. No i tu mamy mistrzostwa TikToka, Antchain, Alibaba, Huawei, wszystkie te firmy biorą komunistyczne w tym udział i będą grały na tęczowym stadionie w Budapeszcie. W tej chwili ciekawe, co na to towarzysz Puchat powie. Tak czy inaczej, nie poddajemy się, walczymy słowem, czynem, pracujemy. Nie ma co się moim zdaniem załamywać. Moim zdaniem wszyscy, którzy się nie pozamykają, którzy się nie będą lockdownowali, którzy się będą temu terrorowi opierali, w szczególności jeśli to będzie miało podłoże też, że tak powiem, we władzach, które będą w to zaangażowane. Floryda, Teksas, South Dakota i mam nadzieję kolejne terytoria na świecie do tego dołączą. Moim zdaniem te lokalizacje będą wychodziły na tym najlepiej i ludzie z czasem, z automatu, jak to ludzie, będą chcieli, żeby u nich było tak samo, albo będą chcieli tam mieszkać, migrować. Tak się dzieje od pokoleń, że ludzi ciągnie tam, gdzie jest lepiej, albo przynajmniej mi się wydaje, że jest lepiej. Bye.